Semantyka z Wisconsin. To widok z Wisconsin, który znalazłem piękny w internecie, żebyśmy mogli sobie popatrzeć na coś mniej abstrakcyjnego niż tylko filozofię, ale teraz musimy wrócić i zająć się myśleniem na temat intencjonalności. Otóż idea tu jest trochę podobna do tego, co mówi Kripke i Putnam, ale nie dotyczy wcale języka naturalnego, nie dotyczy nazw własnych, nie, nie dotyczy też terminów naturalno-rodzajowych. Ja wiem, że to jest dosyć straszny termin, ten termin naturalno-rodzajowy, lecz dotyczy reprezentacji umysłowych, więc mamy zmianę przedmiotu teorii. Widzimy od razu, że to można pasować do naturalizacji nawet najbardziej pierwotnego rodzaju intencjonalności, takiego, o którym chciałby mówić na przykład John Searle. Nie mówi się tutaj o przekazywaniu e, znaczeń czy reprezentacji w całości w społeczeństwie, lecz o wyznaczaniu ich odniesienia w sposób indywidualny przez pojedynczą osobę. Czyli w ogóle społeczeństwo znika z naszego radaru. Mówimy o indywiduum, które rozpoznaje albo uczy się wyznaczać odniesienie swoim reprezentacjom. I te reprezentacje traktowane są jako znaki naturalne. O znakach naturalnych już troszeczkę było mowa. I to, był ten, to była ta rzecz, która nam przeszkadzała w uznaniu, że teza Brentana na, te, na temat istoty intencjonalności jako e, czegoś wyłącznie umysłowego jest słuszna. No bo możemy znaleźć dym jako oznakę ognia, zjawisko intencjonalne o charakterze nieumysłowym. No więc mamy znaki naturalne, które coś takiego też robią. Znak naturalny. No w tym miejscu warto byłoby jednak dokładniej określić pojęcie znaku naturalnego, którym posługiwałem się już wcześniej na tym wykładzie. Uznaje się, że znak naturalny związany jest z odniesieniem za pomocą trzech rodzajów relacji. Relacją przyczynowo-skutkową, relacją współwystępowania albo relacją podobieństwa. To są trzy różne relacje. Możemy sobie bardzo łatwo znaleźć przykłady tego rodzaju rzeczy. Jeśli mamy jakiś rodzaj relacji przyczynowo-skutkowej, no możecie Państwo pomyśleć na przykład o śladach na śniegu. Przyczyną pojawienia się takiego śladu jest to, że ktoś na przykład postawił stopę w bucie na śniegu, poza odśnieżonym chodnikiem oczywiście. Skutkiem jest to, że mamy pewien odcisk buta. I ten odcisk jest skutkiem, który jednocześnie jest znakiem naturalnym, bo za pomocą tego odcisku możemy zidentyfikować osobę, która była w tym miejscu. Możemy znaleźć tę osobę. Podobnie oczywiście możemy znaleźć odpowiedni samochód, patrząc na tym, jakie są ślady opon. Możemy po odciskach palców rozpoznać osobę, która ostatni raz dotykała pistoletu, zanim zamordowano z niego pewną osobę. I tak dalej. To są wszystko relacje przyczynowo-skutkowe.
Mamy też relację współwystępowania, może na przykład występować w tym samym czasie pewna relacja z konieczności, mająca na przykład wspólną przyczynę. I tak możecie Państwo pomyśleć o pewnym wskazaniu barometru i jakimś y, zjawisku pogodowym. No, to zjawisko pogodowe ma wspólną przyczynę z tym, jakie jest wskazanie barometru. Ciśnienie atmosferyczne nie jest spowodowane przez, no powiedzmy, jakiegoś rodzaju e, e, zjawiska pogodowe, tylko przez to, że, które możemy obserwować, na przykład jakiś front atmosferyczny przechodzący, zmieniająca się pogoda, kiedy mamy wyż zmieniający się na niż albo na odwrót, więc ma wspólną przyczynę i współwystępuje z obserwowanym zjawiskiem. I wreszcie relacja podobieństwa, kiedy mamy do czynienia z pewnymi przedmiotami, które przypominają inne. Jeśli Państwo pomyślą o odciskach buta, to oczywiście one są do siebie jednocześnie i podobne, i przyczynowo-skutkowe. Ale możemy mieć też i relację podobieństwa w przypadku na przykład osoby, która jest sobowtórem Elvisa Presleya. Ona nie jest w żaden sposób nim spokrewniona, ale jednocześnie jest po prostu sobowtórem. Jest osoba podobna i wizerunek tej osoby może funkcjonować jako znak naturalny. Dlaczego to jest znak naturalny? A to jest znak naturalny w odróżnieniu od znaków konwencjonalnych, które obowiązują arbitralnie, bo my żeśmy się tak umówili, że one mają to znaczyć. Na przykład jak te literki na ekranie, które Państwo widzą, one są wszystkie literki arbitralne. To jak wyglądają, nie ma żadnego związku z tym, nie mają być do niczego podobne. E, oczywiście zostały jakoś przyczynowo-skutkowo wyprodukowane, ale to nie ma żadnego związku z tym, co one znaczą w tym przypadku. A przynajmniej nie jest to oczywiste, że ma, ma jakiekolwiek znaczenie. Pierwsze dwie relacje czasami określa się ogólniej w kategoriach korelacji czy kowariancji, ponieważ y, przyczynowe relacje możemy uznawać za pewnego rodzaju podkategorię istotną tego. W każdym razie ta kowariancja i współwystępowanie, korelacja to są, to jest coś, na co naj, najczęściej zwraca się uwagę przy analizach naturalizacji intencjonalności. I ściślej o tych znakach w naszym kontekście będzie można mówić w kategoriach informacji semantycznej definiowanej właśnie przez korelację. Uczynił to Fred Dretske. Ja odrobinę ten, tę definicję rozwijam na zajęciach z wstępu do kognitywistyki. Zdecydowanie więcej na ten temat mówię na Filozofii Umysłu dwa, kiedy będę rozwijał zajęcia na temat informacji semantycznej. Tam są dokładniejsze, czyli, czyli pod koniec tego kursu będziemy mówili o tym więcej, więc to tutaj mamy tylko taki sygnał. Umówmy się o to, że po prostu chodzi nam o korelację czy współwystępowanie o jakimś mocnym sensie. Więc zobaczmy, jak to ma działać dla naturalizacji.
Ponieważ aktywacja neuronów w korze wzrokowej koreluje, pamiętacie Państwo tego smętnego kotka, z występowaniem określonych bodźców wzrokowych, bo to jest po prostu detektor cech, to te neurony można uznać za znaki naturalne. I teraz jest pytanie, co one oznaczają. I to pytanie wcale nie jest pytaniem głupim, pytaniem jest tak naprawdę trudnym. Czy te konkretne bodźce tego konkretnego dnia, czy abstrakcyjne wzorce bodźców, a może tylko przedmioty mające dany kształt, nie zaś tylko bodźce zmysłowe? To są różne odpowiedzi. Jest pytanie, która z nich jest słuszna. Wszystkie naraz? To byłoby bardzo dziwne. Dochodzimy do jednej z kluczowych problemów, które... Mamy więc problem błędnej reprezentacji. Mamy trzy możliwe sytuacje. X koreluje z Y, a zatem X wskazuje Y. Jest jego wskaźnikiem, znakiem naturalnym Y. X nie koreluje z Y, a zatem nie wskazuje Y. No nie jest po prostu wskaźnikiem Y. Wszystko w porządku. Koreluje, nie koreluje, dwie możliwości. A co z możliwością, że coś wskazuje coś niepoprawnie? Gdzie możemy tutaj to znaleźć? Nie mamy tej możliwości, kiedy mamy wyłącznie pojęcie wskazywania oparte na pojęciu korelacji. Znaki naturalne. Tutaj mamy przykład e, znaku naturalnego opartego na podobieństwie, podobieństwa osób. Mamy z jednej strony Marilyn Monroe i jej sobowtóra. Państwo mogą się tylko domyślać, które zdjęcie jest właściwym zdjęciem, e, kto jest do kogo podobny. Jeśli ktoś by uznał, że zdjęcie sobowtóra jest zdjęciem Marilyn Monroe, miałby błędną reprezentację. To nie jest jej zdjęcie. Ale jak możemy powiedzieć, że ktoś się pomylił, że to nie jest zdjęcie Marilyn Monroe? No nie możemy. Ona jest przecież podobna do Marilyn Monroe. To skąd mamy wiedzieć, że zastosowana została do Marilyn Monroe niepoprawnie? Skoro jest podobna, to, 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 to jest zdjęcie Marilyn Monroe. Ale nie jest to zdjęcie Marilyn Monroe. To jest błędne. To nie jest prawda. Jak mamy ten problem rozwiązać? To jest oczywiście przykład całkowicie zabawkowy, ponieważ w przypadku zdjęć to mamy taką teorię. My uważamy zwykle, że zdjęcia powinny być i podobne, i jednocześnie spowodowane przez osoby, które na tych zdjęciach są. Ale mój zabawkowy przykład ma służyć tylko temu, żeby Państwu uświadomić, że błędna reprezentacja to jest coś, z czym musimy się zmierzyć. My musimy wiedzieć, skąd się to bierze, skąd się biorą te problemy. Będziemy teraz to wałkowali troszeczkę bardziej. Ale zanim przejdziemy do kolejnego problemu, do kolejnej ekspozycji tego problemu, powiedzmy, jakie się jeszcze są dwa dodatkowe problemy, które spowodowały, że ta semantyka z Wisconsin, mimo że wydaje się prosta, fajna, przyjemna, nie jest traktowana już dzisiaj jako wystarczająca. Jest to problem alternatywy. Jerry Fodor, który początkowo rozwijał teorię tego rodzaju, zauważył, że w tej teorii w istocie zbiór desygnatów reprezentacji, czyli zbiór rzeczy, które są oznaczane przez te reprezentacje, może tylko rosnąć. Bo przecież rzadsze współwystępowanie z określonym stanem układu nerwowego W żadnej mierze nie świadczy o błędności. Dlaczego e, e, tak można uważać? No, niektóre rasy psów występują rzadziej, ale to przez to nie powoduje, że te rasy psów nie są psami. Tak? Rzadkość występowania nie świadczy o tym, że coś jest błędne. Tak? Jeśli coś rzadziej jest znajdowane wśród desygnatów reprezentacji, no to co z tego? Studenci, którzy mają ponad dwa metry wzrostu, no, rzadko się zdarzają, ale się zdarzają. Nie przestają przez to być studentami. Takie osoby się rzadziej zdarzają, ale co z tego? Współwystępowanie, relacja korelacji nie pozwala tak naprawdę na odrzucanie błędnych desygnatów. I dlatego na przykład jeśli ktoś użyje słowa krowa, widząc konia, no to mamy problem. Bo problem będzie polegał na tym, że zbiór zaczyna się powiększać. Zbiór desygnatów, który wcześniej definiowaliśmy jako te wszystkie rzeczy, które są krowami, to teraz zaczyna obejmować wszystkie te krowy lub tego konia. I teraz jeśli ktoś pomyli jeszcze tę krowę z jakimś innym koniem albo owcą, no też jest, może być łaciata, no to ten zbiór będzie się powiększał. Skąd nazwa problem alternatywy, jak Państwo spojrzą na operator, to nie jest literka V, to jest operator alternatywy. Po prostu w definicji tego zbioru pojawia się alternatywa. To jest albo krowa, albo coś innego, albo coś innego. Taka nierozłączna alternatywa, czyli sumujemy elementy zbioru, dodajemy kolejne. Możemy tylko sumować, nie możemy odejmować ze zbioru nic za pomocą pojęcia korelacji, ponieważ rzadkość nic nam tu nie zmienia. Musielibyśmy mieć jakoś inaczej zdefiniowane to pojęcie, żeby próbować rozwiązać ten problem alternatywy w jakikolwiek sposób. Ten zbiór po prostu się ciągle powiększa i powiększa. No więc jeśli spojrzymy na ten ulubiony fodorowski przykład pomyłki, pomylenia krowy z koniem, no to możemy zobaczyć, jeśli Państwo teraz spojrzeli i pomyśleliście krowa, no to właśnie macie dokładnie ten sam problem. To jest tylko, proszę Państwa, koń o bardzo dziwnej, łaciatej maści. Kolejny problem, który się pojawia w tym przypadku tej teorii z Wisconsin, to jest problem fikcji. Tu jest jeden z możliwych wizerunków Jana Zagłoby w postaci fikcyjnej. Ta teoria po prostu napotyka analogiczne kłopoty, co tradycyjne ujęcie intencjonalności jako relacji. Pan Zagłoba nie może z niczym korelować, bo pana Zagłoby niestety nie ma. Wizerunki pana Zagłoby mogą, ale sam pan Zagłoba nijak nie może. A teoria jest zdefiniowana jako znak naturalny czegoś. I to coś musi wchodzić w relacje przyczynowe, nie ma możliwości. Współwystępowania nie ma możliwości. Albo podobieństwa też nie ma możliwości, bo to wszystko są relacje dwuargumentowe. Problem fikcji jest nierozwiązywalny. A my mówimy o, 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 o panu Zagłobie. Możemy mieć reprezentację bardzo wielu nie, nieistniejących przedmiotów.
Więc podsumujmy kłopoty przyczynowej teorii znaczenia reprezentacji umysłowej. Przyczynowej oczywiście w uproszczeniu, bo to tak naprawdę bardzo często jest w kategoriach korelacji, jak Państwo zauważyli. Teoria ma te pro- następujące problemy. Bardzo trudno powiedzieć, co jest desygnatem, czyli to jest problem wyznaczania desygnatu. Jakie cechy desygnatu decydują o stosowaniu do niego określonej reprezentacji? To właśnie miało być zaletą tego podejścia, że nie musimy znać opisu. Jak Państwo sobie przypominają podejście Kripkego i Putnama, no nie musimy się tym przejmować. Deskrypcje są nieważne. To miała być zaleta. Po to ta teoria w ogóle powstawała. Ale po, jak powstała, to teraz nie, nie sposób wyznaczyć poprawnego odniesienia, czyli zdać sprawę z błędności użycia reprezentacji. Nie mogę się pomylić. A przecież my ciągle się mylimy. Teoria reprezentacji, która mówi, że ludzie są nieomylni, jest w sposób oczywisty od razu błędna. O to nie chodzi o to, że zwykle mamy rację, czy coś takiego, czy rzadko się ktoś myli. Nie, nie, ona... Gdyby teoria mówiła, że nigdy nie można mieć błędnych reprezentacji, to by znaczyło, że nikt nigdy się nie może pomylić. Albo ma się reprezentację, albo, albo nie. Taki rodzaj alternatywizmu reprezentacyjnego jest osobliwy. No bo właściwie czym jest to wtedy pomyłka? Co to właściwie jest? Nie ma błędów? To o czym wtedy ludzie myślą, kiedy mówią bzdury? O niczym? I tak samo trudno powiedzieć, jak to ujęcie miałoby zdać sprawę z reprezentacji o charakterze fikcyjnym. Czyli mamy trzy problemy, z którymi ta teoria sobie absolutnie rady dać nie może.